Witam serdecznie, jesteśmy na sadzie. Pogoda dzisiaj bardzo piękna. Walczę, tak? Już tutaj zakończyłem swoją misję. Pokrótce wam opowiem, co się wydarzyło. Mianowicie zakładałem już kwasy. Wszędzie są kwasy. W mniejszych rodzinkach wlałem tak 70-80 ml kwasu. W tych normalnie większych, tak, gdzie dołożyłem trzecią skrzynkę u góry na ten czas, najzwyczajniej jest więcej, ale one ja na razie je specjalnie tutaj pozostawiłem, żeby były na właśnie dwóch skrzynkach, żeby na razie jeszcze siedziały, ze względu na to, że tu zrobi się kwas i automatycznie pszczoły dostaną, tak, trzeba pamiętać, tak, ja wylotki zawsze otwieram tyle, ile mogę, żeby co? Ten kwas się zrobi i tu będą robione, sok będzie przepuszczony, tak, z sokownika wiśniowy. I będę po prostu ładował we wszystkie te uliki. Jak coś jeszcze tutaj dojedzie, to też będzie to dostawać. Jak po prostu się uda od nich później coś ukraść tego soku, to podbierzemy i wykręcimy i będziemy mieli coś kolorowego. Prawda? Więc najpierw musi się mi zrobić ten kwas. Tutaj już pszczoły tak jadą, bo jadą i to jest raczej wszystko tylko dla nich. Ja nie liczę na to, że tu już będzie jakiś miód. W tej chwili właśnie zrobimy ten kwas. Tu jeszcze nie wiem, czy matecznik się wygryzł. Może się wygryzł przez noc, bo był już taki na odstrzale, nie? Zobaczymy, jeśli coś nie wyjdzie. Tu mam trzyletnią moją mateczkę. Zaraz porobię sobie właśnie notateczki, tak? Notateczki i w momencie, kiedy zrobię notateczki i już będą miały swoje karteczki te ule, o, tu konstrukcja jedwabista, słuchajcie, dosztukowane ule przywiozłem wczoraj, takie właśnie, co kiedyś coś zmajstrowałem, coś nie wyszło, coś ten nawet pokleiłem trochę wikolem, masakra, nie? <laughs> Takie poprawkowe, ale to nic, tak? Niech sobie są. One też będą jeszcze służyć kupę czasu, tak? Będą służyć kupę czasu. Widzicie, tu jest na przykład ul, co deska leżała sobie, tak? Leżała sobie i to była tartaczna deska, ale ona se leżała na dworzu, po prostu gdzieś tam na kupie, spod spodu bardziej wyciągnięta, tak? I elegancko. A tu mamy prosto tartaczną i nawet trzeba było, nie? Dużo, widzicie, dodać i od spodu, i listewkę w środku, więc tą górę udało się uratować oczywiście, ale resztę trzeba było poprawić, nie? O, ale to kilka takich korpusów mam, no to tam niech są, nie? Na tej samej górze one wtedy będą mają trochę prześwity, trochę się robi właśnie ta wentylacja. Ja to wcale nie dbam o to, żeby one były idealnie, nie? No ale korpus to lepiej jako tako, jak wyjdzie od samego początku dobrze. <laughs> Dobra, słuchajcie, i teraz tak, na przykład tutaj układam teraz, jak układam topolowe, że te dwa dolne to jest topola, a ten górny musi być już taki deskowy, tak? Jak już mam korpusy topolowe zrobione, no to żeby były tak, nie? Ale żeby były, nie? Jakoś poskładane to. Dobrze, słuchajcie, te pszczoły stoją, tu mam mniejsze rodzinki, tu musi właśnie korpus się trochę uklepać, bo on jest taki trochę koślawy, ale on się uklepie po prostu, nie?
Bo był dobrze, ale go skręciłem i się napiął i trochę się nie skrzywił, ale teraz właśnie pod ciężarem usiądzie, tak? Za jakiś tydzień to będzie już ok, tak myślę. A jak w przyszłym roku dostanie pszczół i w ogóle, to on w ogóle się zrobi, tak? O, widzimy, jakie tu mamy pszczoły, milutkie, tak? Coś to postoimy z tej strony, już atakuje aparat. Ała, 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 nie, no nie po ręce. Aparat, nie? Aparat, elektronika. <laughs> Dobrze, słuchajcie, tu zaraz porobię sobie notatki i śmigamy na naszą pasiekę zbiorczą i tam będziemy dzisiaj jeszcze kombinować. Wczoraj tam byłem dosłownie na godzineczkę, żeby obadać po prostu te wszystkie moje mateczniki z lokówek. No i najzwyczajniej na świecie to, co gdzieś widziałem, że już nie wyszło, nawet w tym uliku, który już męczę kupę czasu, nie wyszło, bo nie wygryzły, a po prostu odgryzły i nogi przez klatkę, wszystko i odgryzły, słuchajcie, masakrę jej zrobiły, tak? <laughs> U góry jeszcze wyszła mi jedna matka, nawet ładna z lokówki, ale skrzydła jej poszarpały przez lokówkę, bo już puściłem matkę na dół. Naprawdę te pszczoły w tym roku to usilnie chcą robić po swojemu. I właśnie tam widzę w komentarzach kolega domotorsko też mówi, nie, że nie jest tak, właśnie nie jest tak w tym roku. W zeszłym roku miałem bardzo dużo motywów, że te moje z jajek, to po prostu te matki się powygryzały jakoś takoś i one łaziły. A w tym roku już pszczoły wybiorą ten jeden matecznik nawet zawczasu, jak ona się już ledwie wygryza, to reszta już jest ścinane. Nie, i to, i to. A i unasienianie też nie wychodzi jakoś rewelacyjnie. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Tego miodu pszczoły jakoś tak miały, no, na początku samym nie było może za pięknie, dopiero później się zrobiło, tak? Więc pszczoły tego miodu nanosiły, a przez to chłodno wykorzystały ładnie zapasy zimowe, to mi się to nawet podobało, nie? Ale właśnie ten motyw matecznikowania w tym roku też mi się jakoś nie podoba, nie? Nie wychodzą mi te matki jakieś też, nie? W zeszłym roku więcej mi ładnych matek powychodziło, cholera. No i tak nie wiem, nie? Może coś jeszcze pomyślimy na drugą część sezonu, ale no na pewno teraz jeszcze będę miał jakieś właśnie te mateczniki i to będzie już tak po okresie tego boomu pożytkowego, więc no mam nadzieję, nie, że tak uda się jakby więcej, że te pszczoły tak nieusilnie może coś <laughs> po swojemu. <laughs> Bo Francja naprawdę w tym roku te pszczoły i przez to, że to zabite wszystko tym miodem i w ogóle i tak dalej, to też się trudniej robi, trudniej się robi, nie? Z tym matecznikowaniem i tak dalej. One porypią te nasze, tym plastrem załadują, nie? No i to, no nie? <laughs> Więc sama kwestia matecznikowania jest jakby trochę, nie? Ociężale idzie w tym roku, to prawda. Ja się do tego też przyznaję. Nie wiem dlaczego, nie wiem dlaczego. W zeszłym roku fajnie wychodziły. Lepiej. Nie? Też dużo tych matek. A w tym roku tak mam właśnie bardziej problem w sferze matecznikowania. Matecznikowanie, nie?
No, to, że ja tam coś spieprzę i mi spadnie, czy coś się nie zrobi, no to to jest inna kwestia. <laughs> Ale same właśnie takie, nie wiem, jakieś zachowania tych pszczół utrudniają trochę tą, nie? Zabawę. I to by było to wszystko. Życzę wam wszystkim, słuchajcie, miłego dnia. Zdałem relację. Tu wszędzie już się robi kwas. I wtedy będziemy robić czerwony ala miód.